Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Michał Piekara, jestem liderem dzieła Nowego Pokolenia Ojców. Dzieła, którego misją jest wspieranie ojców, wyposażanie ich w narzędzia, które pozwalają im osiągnąć pełnię swojego ojcostwa, które pozwalają zrealizować możliwie najlepiej nasze powołanie i misję ojcowską. Mam takie doświadczenie, że bardzo często te najtrudniejsze momenty w naszym życiu, te momenty kryzysów, to są te momenty, w których możemy odkryć jakąś głęboką prawdę o sobie, ale to są też te momenty, w których możemy odkryć nasze przeznaczenie. Możemy odkryć ten cały potencjał, całą tę siłę, którą Bóg złożył w naszych sercach. To właśnie wtedy, kiedy tracę grunt pod nogami, to właśnie wtedy, kiedy rozsypują mi się priorytety, gubię piłki, to właśnie wtedy, kiedy doświadczam trudności w najważniejszych dla mnie relacjach, to są te momenty, w których okazuje się to, kim jestem. I pamiętam jeden z takich momentów, to było kilka lat temu, moja najstarsza córka, jedna z, z czwórki naszych dzieci, weszła w okres nastoletni. Jeszcze dzień wcześniej moje żarty ją śmieszyły, jeszcze dzień wcześniej potrafiłem rozumieć i czytać jej emocje i świetnie się dogadywaliśmy i oto nagle Julcia staje przede mną i okazuje się, że moje żarty są dla niej e, niezabawne, nie potrafię zrozumieć, co ona czuje, ona sama tego nie rozumie. I stanąłem przed całą masą nowych wyzwań. Jeżeli masz dzieci, które są nastolatkami, wiesz, o czym mówię. I te nowe wyzwania, przed którymi stanąłem, to był moment w tym sensie kryzysowy, że zrozumiałem, że jako tata muszę podążyć za moją córką, że muszę wzbić się na trochę inny poziom mojego ojcostwa, muszę sięgnąć do pewnych rzeczy, których wcześniej nie, w sobie nie potrafiłem, czy nie potrzebowałem może bardziej odnaleźć. To był moment, w którym musiałem zmierzyć się ze słabościami mojego charakteru, które Julcia widziała i które potrafiła nazywać. To był moment, w którym musiałem zdecydować o tym, jakim tatą będę, jak zareaguję na ten kryzys, na jakąś taką sytuację zmiany w naszej, w naszej relacji, ale w ogóle w naszej rodzinie. I to był czas, który wspominam bardzo jako, jako czas bardzo dynamiczny, bardzo błogosławiony. To był czas poszukiwania odpowiedzi na pytanie o to, co to znaczy być dobrym tatą, co to znaczy dzisiaj dla mnie podążyć za moją córką i towarzyszyć jej w jej dorastaniu w taki sposób, żeby mogła osiągnąć pełnię swojej dojrzałości. I zacząłem sobie stawiać pytanie o moją dojrzałość, czego to ode mnie wymaga. Wtedy zrozumiałem, że tak naprawdę to, czego ja najbardziej potrzebuję, to, czego Julcia najbardziej potrzebuje, każdy z moich dzieci, a w pewnym sensie każdy z, każde z dzieci e, potrzebuje od swojego taty, to to, żebym ja wzrastał, to to, żebym ja przemienił swoje własne serce, to to, abym ja pracował nie nad nią, ale pracował nad swoim ojcostwem, nad swoim ojcowskim sercem. I zacząłem szukać inspiracji, zacząłem, zacząłem szukać wiedzy, zacząłem szukać w rozmowach z doświadczonymi ojcami sekretu tego, co sprawiło, że ich ojcostwo było nieprzeciętne. I ten czas zaowocował zebraniem pewnej wiedzy, której wcielenie w życie mi pomogło nie tylko odzyskać bliską relację, ale przede wszystkim pogłębić tą relację z Julcią, ale również z każdym kolejnym dzieckiem. Myślę, że to był moment, w którym zacząłem sięgać po nieprzeciętne ojcostwo. Nie dlatego, że jestem nieprzeciętnym tatą, bo, bo myślę, że nieprzeciętne ojcostwo jest ciągle przed nami, ale dlatego, że bardzo świadomie podjąłem pracę i wcieliłem w życie pewne narzędzia, które pozwoliły mi zbudować relacje tak bliskie, jak nigdy wcześniej ich nie miałem, tak dojrzałe, jak nigdy wcześniej dojrzałe nie były.
I postanowiłem podzielić się tą wiedzą, postanowiłem podzielić się tym doświadczeniem z innymi ojcami. Od tamtego czasu poprowadziłem kilkanaście edycji warsztatów Nieprzeciętny Tata. W warsztatach tych uczestniczyło kilkuset ojców, których ojcostwo się przemieniło, o którym oni sami mówią, że to był jakiś nowy start, nowy impuls w ich ojcowskim życiu. I wierzę głęboko w to, że Bóg pobłogosławił tym warsztatom, warsztatom Nieprzeciętny Tata, aby były czasem odnowienia ojcowskiego serca, aby były czasem przemiany, aby były czasem, który może być takim kamieniem milowym na naszej ojcowskiej drodze. I chciałbym Cię zaprosić do udziału w tych właśnie warsztatach. Od ósmego do dziesiątego marca w przyszłym roku, przyszłego roku spotkamy się w Żdżarach, aby tam w takich warunkach bardziej rekolekcyjnych nawet, co jest nietypowe i wyjątkowe na swój sposób, dotykać tematu naszego ojcostwa, żeby był to czas poszukiwania nieprzeciętnego ojcostwa w sobie. Będę chciał się z wami wtedy podzielić wszystkimi odkryciami, jakich dokonałem wtedy na tej drodze. Będę chciał wam opowiedzieć o tym, co mi pomogło odnowić moje ojcostwo i zachęcić cię do tego, abyś również doświadczył tego rodzaju przebudzenia ojcowskiego. A więc zapraszam cię bardzo serdecznie. ósmego do dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego w Żdżarach spotykamy się na trzydniowych warsztatach, rekolekcjach, w których będziemy sięgali po nasze nieprzeciętne ojcostwo. Więcej informacji o samych warsztatach znajdziesz na w w w kropka nieprzeciętny tata kropka p l. Tam możesz przeczytać o tym, czym są te warsztaty, jaka jest ich idea, o co w nich chodzi i co otrzymasz podczas tych warsztatów. Mam nadzieję, że tam się właśnie spotkamy i dołączysz do grona tych ojców, którzy z całą mocą walczą o swoje ojcostwo, którzy z całą siłą swojego charakteru pracują nad swoim, nad swoim sercem, aby być jak najbardziej dojrzałymi dla swoich dzieci. Do zobaczenia. Z Bogiem.